Kto tu tego klauna postawił na tym CPN-ie? Może to CPN dla klaunów? Kurczę, nieźle. Cześć, z tej strony Docentus i witam w kolejnym odcinku, drugim odcinku Cities Skylines. Właśnie mamy chyba 9 rano. Ładnie to wygląda. Muszę powiedzieć, że przepiękna gra. Dobra, moi drodzy, dzięki, bardzo dzięki za wsparcie. Będzie jakiś powiew świeżości na kanale. Jakaś nowa seria. Widzę, że może to się nam udać. O, pokażę wam coś jeszcze. Damy może na noc albo na rano. Ściągnąłem takie światełka. Fajny klimat robią tutaj właśnie. Niezłe, niezłe. Dobra, dajmy tam, przypuśćmy godzinę 8, 8:50. A niech sobie leci ten czas, bardzo powoli go zrobiłem. No i okej, no i okej. Dzisiaj wybudujemy sobie coś dalej. Czekajcie, trochę zaściszę grę, bo za głośno sam siebie nie słyszę. Okej, dzisiaj wybudujemy sobie dzielnicę taką z blokami, blokowiska. Tylko musimy pomyśleć, gdzieś w tym miejscu to zrobimy. Wiem, że nie ma jeszcze żadnej szkoły. Szkoła też będzie. Wszystko w swoim czasie. No co, dopiero mamy 1200 osób mieszka, to jest taka wiocha totalna. Przedłużmy sobie tą ulicę na razie gdzieś, o, może tu. Okej. I teraz tak, tutaj chcę zrobić blokowiska, takie dobre polskie blokowiska, jak to są, osiedle. Z parkingami, zobaczymy, czy mi się to uda. Wywalmy te kamienie przede wszystkim. Teraz tak, i musimy wywalić jeszcze jedną rzecz. Drzewa. Z tego względu... Oj, oj, oj. Dobra, mamy tu taki mod na usuwanie. O, ładnie drzewko wywaliło. Tu też. Z tego względu, że wiecie co, jak coś budujemy, to te drzewa tak naprawdę one nie znikają. One są. Dobra, to już sobie ręcznie usuniemy. One po prostu zostają i jak później coś widzę, że burze, no to drzewo nagle się pojawia i to może być przyczyną późniejszych lagów, a no chcemy jak najdłużej to nagrywać. Ok, zastanówmy się, co tu my możemy zrobić. Zrobimy sobie ulicę taką i teraz tak, może Raz. Może jeszcze aż troszkę. Wiecie co, tu będzie dużo teraz. W ten sposób to zrobimy. Ok. <clears throat> Tu będziemy dużo myśleli, bo chcę, żeby to wyglądało w miarę fajnie. Tak, może zróbmy tu pierwszą drogę. W ten sposób. Chcę, żeby wyglądało po prostu jak osiedle, nie? No, odczep się. <laughs> Okej. I teraz tak, pomyślmy. Zrobimy sobie tutaj na przykład dom, parking, ulica. Dobrze mówię? Na ile to zrobimy? Zróbmy na 12. Dom, parking i ulica. Dobrze, 12, 12. I tu to samo. Poczekajcie, i teraz tak. Ja tu miałem gdzieś... No właśnie, tylko teraz to znaleźć. Jakiś parking. Miałem parking 2 na 8 to nie, ale 2 na 10. Tak jest. I teraz pomyślmy tak. Tutaj damy parking. O. No super. Tu będzie dom. Tu znowu damy parking. I tu damy jeszcze jeden. No come on. Coś w tym stylu. Teraz tutaj na środku damy sobie jakiś park zielony. W czym to było? To było gdzieś tutaj też chyba, nie? Tylko na samym początku trzeba lecieć. Tak, i myślę, że... Come on. Bam. Jak to wygląda? Coś takiego. Czekajcie, zobaczymy, co jeszcze mamy. Wiecie, stąd mamy taki, mamy taki, a tu mamy taki. Dobra, ten mi się podoba. Ten wygląda jak na takich biednych... <laughs> Tak. Jak na biednych osiedlach. A to takie będzie. Dobra, lecimy dalej. Tutaj damy 12. Tu będzie znowu Dom. Czekajcie, bo ja tu myślę w tej chwili. Tak, damy jeszcze tak. Damy tak. Dobra, tu damy 3 budynki. Tu będą 2 budynki. Ok. Damy też tu. Ok, powoli to zróbmy, to co tutaj mamy do zrobienia. <clears throat> Wiecie, strasznie ciężko się komentuje i myśli w jednym czasie, co tutaj zrobić, żeby to to fajnie, ciekawie wyglądało. Ok, ok. No, damy tu i tu. I teraz tak, musimy to zabudować. Widzicie, potrzebujemy mieszkańców, ale ja to zabuduję w taki sposób, jak ja chcę, czyli tak, damy tylko tu, blok drugi będzie tu. A czemu oni mają problem ze śmieciami, powiedzcie mi? Już problem mają ze śmieciami. Czyżby musiał drogę chyba podłączyć, nie? Dobra, także tymczasowo podłączmy tutaj drogę. Jakoś tam. Na razie tu się skupmy na... Pewnie wody nie mają. No, widzicie. Tak myślałem. Dobra, doprowadźmy tutaj też wodociągi. Niech sobie... O. Tu i jeszcze coś takiego jest elegancko. Dobra, tutaj domki powstają. O to mi chodziło. Teraz tak, może zrobimy, to połączymy tu, tu i tu. Okej. I teraz może jeszcze jedną rzecz trzeba zrobić. Chcę też dać domki może odtąd po dwa. Dobra, całą tą strefę zabudujemy se równo tak o tutaj. Ale to wygląda świetnie. Wow, patrzcie, zachód słońca się robi chyba już. Ale tak, żeby za ciemno nam nie było, to też jeszcze cofniemy troszkę słoneczko na 8. Czas zmieńmy na 1,64, myślę, będzie ok. Dobra. 8 rano i można pracować. Teraz tak. Pomyślmy sobie.
Jeżeli chodzi o tą część, zróbmy tutaj może jakąś dróżkę, ścieżkę w ten sposób. Coś takiego. Dorzućmy do tego jakieś, gdzie tutaj mamy kwiatuszki, cokolwiek. Pomyślmy, dajmy tak. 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 I tak. Także możecie sobie spokojnie kawkę zrobić, herbatkę, kolni nalać, kto co lubi. Kola jest niezdrowa, nie wiem czy wiecie. W nadmiarze, w nadmiarze. Wszystko co dobre to z umiarem, prawda? I tak samo tutaj zrobimy tak, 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 przypuśćmy. O, nie za bardzo wypasiony tutaj park chcę im zrobić. Dobra. A tutaj posadźmy jakiegoś habazia, takiego. Jakieś malutkie. To jest ładne. To jest tak ładne. To jest palma, nie wiem czy wiecie. Ja kiedyś, moja żona kiedyś tak była w Chorwacji i przywiozła coś takiego. Takie szczepki i właśnie takie urosły. One dość długo, dość wysoko rosną, tylko że kupę lat na to potrzeba. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze... Co my tu jeszcze mamy? Tutaj czerwone. A niech mają ładnie tak. No i co? I trochę drzewek nasadzimy. Żeby... No nie, mamy tu jeszcze jakieś kwiatuszki, pach. Nie, nie będzie mi się to podobało. Widzicie, parę osób mi napisało, żebym rzeczywiście takiego let's playa robił wszystko, co buduję, żeby było tak na żywo. Sobie będziecie to oglądać, ale wiecie co, to będzie bardzo, bardzo, bardzo wolny progres. Ja tutaj będę co chwilę pewnie coś zmieniał. Dajmy tak, jedno drzewko tu, jedno tu na pewno, bo mi się to ma podobać i... No dobra, dajmy tu drzewo. Co tutaj mamy jeszcze? Mały buk. <laughs> Mały buk. Dobrze, niech ci będzie, że mały jesteś. Dobra, zostawmy to. Weźmy tutaj, o.
No jak to wygląda? Jeszcze łyso trochę. Wiecie, jeszcze myślę, żeby... W ogóle tam ktoś mi napisał, z dwie osoby chyba polecane jakieś tam mody. Nie miałem czasu jeszcze tego sprawdzić, ale na pewno to przeglądnę, sprawdzę. I być może już w następnym odcinku to zobaczycie. Dobra, mamy, aha, to są takie lotniskowe światełka, tu są dowody. A dajmy te trochę takie żółte. Przypuśćmy, podświetlmy ten park tu. I tu. Okej, a żem podświetlił, nie? Super, żem podświetlił. Nie, nie chciałem tak. O Jezu, i teraz muszę znowu ścieżki robić. Jest nawet całkiem fajnie. A jak to w nocy będzie wyglądało? No, noc. Jest tam jakieś światełko. Nie podoba mi się ono, szczerze mówiąc. Nie podoba mi się. Nie będziemy to podświetlać. Jakoś mi nie podchodzi. Dobra, dajmy znowu tutaj godzinę 7:30 może być. Ok, aha, to wyłączmy. Pół godziny na jednym parku. No, come on. Zobaczmy tylko jeszcze, może jakieś małe drzewko damy. O tu. Moi drodzy, starczy. Nie przeginajmy. Nie przeginajmy. Powiedzcie mi, dlaczego tutaj się śmieci gromadzą. Już takich burdasów tutaj przyjąłem. <laughs> Dobra, jest małe osiedle. Te osiedle jeszcze przedłużymy sobie i my je przedłużymy o powiedzmy o troszkę. Przedłużymy je w ten sposób. Gdzie ja to miałem? Nie. Po kolei. Zróbmy najpierw ulicę. Dobra, tą drogę i ją zrobimy na długość 8 na 10. Na 10. Tą też zrobimy na 10. Czyli tu damy 2. Damy jeszcze jeden domek tutaj też na 10. Czyli teraz zmienimy znowu parking, tylko teraz 2 na 10, nie, 2 na 8 potrzebuję, to jest chyba ten. Tak jest. Znowu damy parking 1, damy tu, drugi damy tu, trzeci damy Czy my tu damy? Damy. Trzeci tu. <clears throat> Tak jest. To przedłużymy. Puśćmy dotąd. Ok. To połączymy sobie razem. Mogę połączyć. Tak, bez problemu. I proszę ja was. To jeszcze wydłużymy dotąd. To zrobimy tak. I to zrobimy... Damn it. To zrobimy inaczej. Właśnie projektowanie tych ulic tutaj może nie być najłatwiejsze. Dobra, i teraz tak, to zabiorę. Wybuduję od nowa drogę, ale wybuduję teraz mniejszą. Dotąd. O, tu zrobimy teren zielony, tu zrobimy teren zielony. Tą drogę zabierzemy. O, tu powinienem troszkę chyba... Małe wzgórze. Nie przeszkadza. Zbudujemy tak, tutaj bloki. Czyli tak, tutaj, tutaj i tutaj. Tutaj zrobimy jeszcze jakiś park. Tutaj nic nie będziemy robić. Tutaj jeszcze zbudujemy jakiś park. Ile my nagrywamy? Za długo. Dobra, moi drodzy, ja teraz tak. Zrobię tutaj te parki i za chwilę się widzimy.
Dobra, moi drodzy, blokowisko nam powstało. Tak to wygląda w tej chwili. Tutaj jeszcze dobudują, bo to niedawno tutaj zrobiłem. Z tyłu tutaj będę robił coś takiego, że jest ścieżka, zobaczcie, ścieżka taka, żeby sobie przejść. Ogrodzone to będzie żywopłotem. W ten oto sposób. Tutaj chyba nie. No jeszcze pomyślę. Zrobiłem tutaj trochę terenów zielonych, no bo wiecie, te zielone tereny muszą być. I całkiem nieźle to się prezentuje. Jeszcze tutaj z tyłu też tak zrobię takie ścieżki jak tutaj. Patrzcie, fajnie to wygląda. Fajnie, fajnie. Ho. O, napisał mi jeden z moich widzów, że pod takimi liniami wysokiego napięcia nie wolno tylko drzew sadzić. Nie, wysokiej zabudowy, a można normalnie się budować. Ale wiecie co, to nie wiem gdzie to tak można. Chyba tylko w Polsce. Albo to zwykłe tylko może koło ciebie są te linie wysokiego napięcia. Natomiast jeżeli jest bardzo wysokie napięcie, no to urządzenia elektryczne siadają, bo jest duże pole elektromagnetyczne. No dobra, moi drodzy, no tak, tak to wygląda. Ten park mi się podoba. Bardzo dużo czasu tutaj spędziłem. Typowe polskie blokowisko. Nieprawdaż? <laughs> No tak, same takie bloki. Co to jest tutaj? To jest jakiś ogłoszeniowy słup. Aha, okej.
Tu mamy słup ogłoszeniowy. To mi się podoba. Patrzcie, jaki parking. To są śmietniki z LCD-kami. Macie u siebie coś takiego? A oni tu mają. Kurde. Z reklamami. Fajne, fajne. Skąd te mewy? Pytanie. Aha, tu jest chyba problem ze śmieciami. Trzeba będzie go rozwiązać. Podejrzewam, że brakuje wysypiska albo coś w tym stylu, ale to w przyszłości. Dobra, moi drodzy, z mojej strony tyle. Pauza. Dzięki za wszystkie lajki, subskrypcje. I co? I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!